I pan Adam Warszawski. Redaktorze, trzy pytania. Pojawiły się plotki dotyczące wspólnej partii Brauna i Korwina, ewentualnego dołączenia Korwina do Korony. W związku z tym, nie odbierając JKM-owi zasług w krzewieniu myśli wolnościowej, czy po tym, jak jego właśnie wyborcy 2 lata temu pokazali mu czerwoną kartkę, plasując go za panią Bosak i Jackiem Wilkiem, oraz wobec tego, że w końcówce tamtej kampanii był, używając pana formuły, bardziej publicystą niż politykiem, może pan z przekonaniem powiedzieć, że obecnie może być dla będącego na fali Brauna jakąkolwiek wartością dodaną bardziej niż obciążeniem, jeśli chodzi o pozyskanie elektoratu? Proszę pana, zanim przejdę do drugiego pytania, zanim zacznę odczytywać drugie pytanie, to spróbuję odpowiedzieć na pierwsze. Powiem tak. Jeśli rzeczywiście Grzegorz Braun i Korwin-Mikke znajdą się w jednej wspólnej partii, no to ja nie mam nic przeciwko temu. Grzegorz Braun jest dużym chłopczykiem. Rodzice mu pozwolili na prowadzenie samodzielnej działalności politycznej, podobnie jak Korwinowi, który też jest dużym chłopczykiem, więc jak obydwaj duzi chłopczykowie dojdą do wniosku, że powinni utworzyć jedną partię, no to ja nie będę się z nimi spierał. Rozumiem, że pan, jak już wyborcy Konfederacji dali czerwoną kartkę, to już pan by skreślił Korwina-Mikke, skoro pani z panią Bosak przegrał, no a co pani Bosak dzisiaj? No mój Boże. Oj Boże. Drugie. Wiem, że ciepło myśli pan o monarchii. Ja też widzę w niej korzyści. A już na pewno jestem krytykiem demokracji. Jednak czy monarchia absolutna idzie w parze z wolnością jednostki? Czasami idzie, czasami nie idzie. Chodzi mi na przykład o to, że najczęściej król był nie tylko suwerenem, ale właścicielem państwa, w przeciwieństwie do republiki, gdzie takim właścicielem jest cały naród. Och, panie Adamie Warszawski, cały naród jak jest właścicielem, to znaczy, że nikt, że to jest majątek bezpański. To już lepiej jak król będzie właścicielem całego państwa. Nawiasem mówiąc, nie wiem, czy pan zauważył, że w cywilizacji łacińskiej już w starożytności miał miejsce taki wynalazek rozróżnienia między prawem publicznym i prywatnym. To, że król był właścicielem całego państwa, to nie przeszkadzało, że w tym państwie istniały, w takim państwie istniały gwarancje dla własności prywatnej, podczas gdy w przypadku, kiedy lud jest własnością wszystkiego, to takie gwarancje bardzo, bardzo łatwo jest zlikwidować. Wystarczy, że większość postanowi, że takich gwarancji nie ma i tyle. Ale czytam dalej. Czy ten fakt, że dany król czy dany ród miał niejako państwo na własność, a członków narodu jako poddanych, nie zgrzyta panu jako wolnościowcowi? Nie, nie zgrzyta mi. No i czy ta wolność w monarchii de facto istniała? Proszę pana, jest taka książka Dostojewskiego Bracia Karamazow. Bracia Karamazow, gdzie rzecz się dzieje właśnie w monarchii, jeszcze samodzierżawie w Rosji istnieje. No i tam w tej powieści Bracia Karamazow występuje niejaki Smierdiakow, to jest taki służący, syn Jelizawiety Smierdiaszczej, nieślubny, bo to była taka żebraczka i ona go urodziła i on potem u tego starszego pana Karamazowa był służącym, ten Smierdiakow. I ten Smierdiakow siedzi sobie tam w ogrodzie na ławce i peroruje tam wobec świadków rozmaitych, że Napoleon powinien wygrać w 1812 roku, bo to by dla Rosji było korzystne i tak dalej. I nikomu z tego audytorium Smierdiakowa, nikomu nie przyszło do głowy, żeby na niego donos złożyć. Jemu też nie przyszło do głowy, że ktoś na niego z tego powodu doniesie do żandarmerii. W czasach stalinowskich, kiedy tu lud był właścicielem całego państwa, no to Smierdiakow nigdy by się na taką wypowiedź nie odważył. A gdyby się jakimś cudem odważył, na przykład po pijanemu, to wszyscy ci słuchacze jeszcze tego samego dnia by donieśli na niego i prawdopodobnie skończyłby w dole z wapnem. Więc ja myślę, że Nie było tak źle w tej monarchii. No i czy ta wolność w monarchii de facto istniała? No, Dostojewski trochę coś tam musiał wiedzieć o monarchii. Nawiasem mówiąc, był takim zwolennikiem monarchii i tam te wszystkie ruchy rewolucyjne oceniał jako zagrożenie tych wszystkich zwolenników, wie pan, suwerenności ludu. To tam ich przedstawiał ich jako synów Beliala. Ale czytam dalej. Profesor Gwiazdowski wspomniał kiedyś, że przybysze do USA to byli w dużej mierze ludzie uciekający przed absolutyzmem. No, to wie pan, to się zdarzało. Jak na przykład nie przed absolutyzmem, tylko przed prześladowaniami religijnymi. Przed prześladowaniami religijnymi. Purytanie angielscy uciekali z Anglii nie z obawy przed absolutyzmem, tylko przed tym, że tam im królowa Elżbieta kazała się obrzezać na Anglikanie. To jak car się nie wtrącał, no nie, czasami się wtrącał, bo na przykład Katarzyna to tych starowierów tam, starowierowie to była taka grupa Rosjan prawosławnych, którzy nie przyjęli do wiadomości reform cerkiewnych patriarchy Nikona, czyli właściwie Piotra Wielkiego, który podporządkował cerkiew państwu. No i to Katarzyna ich przesiedlała na rubieże Rosji, żeby tam pilnowali interesów rosyjskich. To, ale generalnie na przykład taki Aleksander II, który w Rosji ma reputację cara oswobodziciela, no to on na przykład u nas też tam całą Rosję się, dzieje Rosji to się wpycha do jednego worka, a tymczasem Rosja za czasów Mikołaja II i Rosja za czasów Mikołaja I i Rosja za czasów Aleksandra II bardzo od siebie różniły. Na przykład Aleksander II wprowadził w Rosji rozmaite reformy, między innymi reformę sądownictwa. Wprowadził sądy przysięgłych, które wyszydzał Tołstoj. Tołstoj nimi pogardzał. No ale może i częściowo słusznie, bo zdarzało się, że sądy przysięgłych uniewinniały zamachowców, którzy naprawdę dokonywali zamachów na rozmaitych dygnitarzy państwowych. Uniewinniali ich z uwagi na to, że to inteligencja rosyjska miała takie wybujałe, rozmaite, estetyczne te, że to oni by tu że właściwie zabijanie dygnitarzy to są czyny szlachetne. Bo przypomnę taką sytuację, jak to pewien rewolucjonista miał zastrzelić tego Konstantego Pobiedonoscewa, który był takim, no można powiedzieć, taką guwernancicą konserwatywną jeszcze za cara Aleksandra III. No i na jakimś pogrzebie miał ten zamach wykonać. I w tym pogrzebie ten Pobiedonoscew, który już uczestniczył. I ten zamachowiec stanął za nim i już tam się szykował do tego, żeby go zastrzelić, a w tym momencie <laughs> ten Pobiedonoscew, to starszy człowiek już był, rozkaszlał się, rozcharkał się i w chusteczkę tam, i kapka mu z nosa zwisała. I tego zamachowca to tak zbrzydziło, że na taką gnidę to szkoda kuli i tam i odstąpił od tego zamachu. Ale niektórzy nie odstępowali. No i takich sądy przysięgłych, proszę sobie wyobrazić, uwalniały. Uwalniały. No. Więc rozmaicie było w tym absolutyzmie. Pan profesor Gwiazdowski, jak mówię, nie uciekali przed absolutyzmem, co raczej przed takimi prześladowaniami natury religijnej. Trzecie pytanie. Kiedy pytałem dwukrotnie o to, czy zgadza się pan z Grzegorzem Braunem, że te słynne żonkile są symbolem hańby, pan dwukrotnie uciekł w żart, mówiąc, że to zależy, gdzie noszony i takie tam. Wiadomo, że na pewno nie o to chodziło posłowi Braunowi. Czy ta ucieczka w żart była spowodowana tym, to moja hipoteza, że nie do końca zrozumiał pan, że aż tak mocne słowa Grzegorza Brauna wobec tego symbolu i samego powstania. Proszę pana, no dlaczego pan uważa, że uciekam przed panem, przed pańskimi pytaniami w żart? Jak pan mi zadaje głupie pytania, to ja, wie pan, odpowiadam w sposób adekwatny. Niech pan zapyta Grzegorza Brauna, dlaczego on... Ja na przykład nie uważam, żeby samo powstanie w getcie było czymś hańbiącym. Ani żeby symbol tego powstania był czymś hańbiącym.
Jak Grzegorz Braun tak uważa, to ja chętnie bym zasięgnął informacji, ale u niego, nie u mnie. Dlaczego pan nie pyta Grzegorza Brauna o takie rzeczy, tylko pan pyta mnie? Zadaje mi pan takie pytania, jak ja bym siedział w duszy u Grzegorza Brauna i tam, wie pan, jeszcze może mu podpowiadał, co on ma. Już mówiłem, że Grzegorz Braun jest dużym chłopczykiem i rodzice pozwolili mu na samodzielne działanie i na wygłaszanie samodzielnych opinii. A ja się z niektórymi opiniami Grzegorza Brauna zgadzam, a z niektórymi nie wiem, czy miałbym się zgodzić. I tą uwagą kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.